Rzeczy to były zawsze, czy ich nie było zawsze? Dla was zawsze. Ale czy dawno, dawno temu, kiedy były, to mam zagadkę.
Nie. Nie.
Skąd biorą się rzeczy?
Budują. Budują.
Budują, trzeba je zrobić.
Nie.
A żeby zrobić rzeczy, to skąd wiem, jak ich nie było, a teraz...
Drewna.
Poczekajcie. O, nie pytam, z czego robimy rzeczy, ale jak nie było rzeczy, a teraz są, to co jest potrzebne, żeby były?
Cegły.
Nie.
Cegły.
Czy kiedyś, jak nie było, w co się bawić?
Drewna. Drewna.
Z drewna mogą być zrobione, ale nie pytamy, z czego zrobione. Zobaczcie, jeżeli czegoś nie ma, a później jest i mówię, wiem, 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 w co się pobawić, to co mi przyszło do głowy? Słucham?
Zabawa.
Po, my, pomysł.
Hanika.
Trzeba rzeczy wymyślić. Zgadnijcie, może wiecie, takie trudne pytanie. Kto wymyśla rzeczy?
Pan robotnik.
Pan robotnik? No też on bardziej może zrobić rzeczy. Słucham.
Panowie naprawia.
Pan mózg! A ten pan mózg, to kto to jest? Czy słyszeliście? Jeżeli jest ktoś, kto na przykład gdzieś zajrzy i powie, odkryłem coś, to kim on jest?
Ludzie.
Od odkrywcą.
Pierwszy.
Bardzo dobrze. A taki, co siedzi i przelewa różne bąbelki i wymyśla. Na naukowiec.
Naukowiec.
Bardzo dobrze. Mamy odkrywcę, naukowca i wyna...
Lasy.
wynalazca. A powiedzcie mi, trudno jest być kimś takim, kto wymyśla rzeczy? Dlaczego trudno?
Trudno. Bo trzeba się wiele nauczyć.
Dlaczego? Trzeba się nauczyć, ale powiem wam, że to nie jest najważniejsze, żeby być odkrywcą, naukowcem i wynalazcą. Wiecie, co jest najważniejsze?
Nie.
Jeżeli nie było jakiejś rzeczy, a teraz jest, robimy ją pierwszy raz i nie damy rady pierwszym razem zrobić. Czy naukowiec, odkrywca lub wynalazca może powiedzieć, eee, nie robię, bo nie dałem rady.
Nie.
A czego nie może zrobić?
Nie. Które potrzebujemy i
Jak nam raz nie wyjdzie, nie damy rady raz zrobić, to co trzeba zrobić?
spróbować.
Dalej próbować, czyli nie możemy się poddawać się nie możemy. Bardzo dobrze. Powiem wam, że każdy z was może być odkrywcą, wynalazcą, naukowcem i najbardziej ciekawskim człowiekiem, skoro wiecie, że nie można się poddawać. Powiem wam taką jedną przygodę o panu, który wymyślił, co tam świeci?